Silnik faktycznie troszeczkę nierówno pracuje. To tutaj mamy szczęśliwego właściciela tego ciągnika. Miało być w miarę tanio. Kurczę, wyszło jak zawsze. Witam serdecznie z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. Mamy tutaj ciągnik John Deere 6830 Premium i ciągnik dość znanej osoby, ale to za chwileczkę do tego wrócimy. Ciągnik przyjechał do nas, ponieważ użytkownik nie aż tak dawno użytkuje ten ciągnik, bo kupił go też używanego. No ale tutaj stwierdził, że jest problem z układem wtryskowym. Silnik faktycznie troszeczkę nierówno pracuje. No ewidentnie wskazuje wszystko na problemy z układem wtryskowym, ściśle mówiąc z wtryskiwaczami, które tutaj zresztą zostały już wymontowane. Leżą tutaj wtryskiwacze, ale też przy okazji wymontowaliśmy listwę i pompę. I te elementy pójdą do zakładu do sprawdzenia. Pompa do sprawdzenia przede wszystkim, a listwa no to już tak w zasadzie takie abecadło, jeżeli chodzi o układy wtryskowe do przeczyszczenia, ewentualnie wymiana zaworu wysokiego ciśnienia, tak żeby tu nie było żadnych później niespodzianek. Co do wtryskiwaczy, w tym ciągniku akurat w tych silnikach są układ wtryskowy Denso i niestety w zasadzie nie można tego naprawiać. Tu jeżeli wtryskiwacz jest walnięty, to trzeba kupić nowy. Można kupić go oczywiście w sieci John Deere, ale można go też kupić w Denso. Ta różnica w cenie jest jakaś tam, nie jest to może jakaś tam przepaść kolosalna, ale paręset złotych na jednym wtryskiwaczu, czyli razy 6, to już tutaj można potem w tysiącach troszeczkę zaoszczędzić. Co do ciągnika, właściwie do jego właściciela, to tutaj mamy szczęśliwego właściciela tego ciągnika.
Siema.
Witam, Adrian.
Witam, dzień dobry.
Adrian też przyjechał, bo mówi tak, chce się troszeczkę nauczyć, zobaczyć, jak my to robimy, patrzeć troszeczkę na ręce. Potem mechanicy mają niestety stresa, no ale to tak bywa.
Tak to jest, no.
To tam gdzieś na jakimś filmie będzie widać, jak tutaj stres ogarnia wszystkich, ale no, jak to mówią, pańskie oko konia tuczy. My też nie mamy tu nic do ukrycia. Adrian mówi, że chciałby też tutaj w tej naprawie uczestniczyć, być może troszeczkę się nauczyć.
Też jest zbudowany na tym kanał, bo chodzi o to, że my przedstawiamy, co się dzieje i cały czas pokazujemy sukcesy i teraz o.
No i tutaj taka no przykra troszeczkę może niespodzianka, bo jeszcze w trakcie tutaj jakby weryfikacji wyszło, że nie tylko wtryskiwacze, bo to co mówiłem, że wtryskiwacze, tutaj jest jeszcze jeden mały problem, mały.
Można by się wydawało, że mały problem, ubywa płyn z układu chłodzenia, nie widać wycieku. No i tutaj przetestowaliśmy, zrobiliśmy test obecności dwutlenka węgla w układzie chłodzenia. No i niestety no, jest nieduży, ale jest przedmuch spalin, czyli kompresja idzie do układu chłodzenia i gdzieś tam powolutku sobie ten płyn wyrzuca. No niestety te silniki, no, takie same praktycznie, czy bliźniacze silniki montowane w ciągnikach Claasa, no to miały też ten niestety taką przypadłość, że ta uszczelka po dość niedługim okresie eksploatacji, bo ten ciągnik też ma chyba około 5000 godzin, więc to tak mniej więcej by pasowało. Zaczyna być problem z uszczelką. No i tutaj Claas akurat opracował taki zestaw naprawczy i wymiana, silnik to jest 60, 68, to jest czterozaworowy silnik akurat w tym modelu w wersji premium, bo podobno pojemność ta sama, tylko dwuzaworowy jest w ciągnikach 68 30, ale nie premium. No i ten już troszeczkę mocniejszy, nowsza jednostka napędowa, no ale coś za coś potem idzie. Prawdopodobnie, bo to mówimy tak tutaj na zasadzie domysłu, zresztą tutaj tak Adrian też troszeczkę wspomniał, że prawdopodobnie poprzedni użytkownik tego ciągnika dał się skusić namową i troszeczkę stuningował silnik. Prawdopodobnie troszeczkę była podniesiona moc.
Podniesiona moc była.
Pytanie o ile, bo w tej chwili podobno już jest wrócone do stanu faktycznego. Natomiast no, tutaj z rozmowy wynikało, że ta moc troszeczkę tu była podniesiona i pytanie, jak długo silnik pracował na podniesionej mocy i być może to też miało jakiś tam wpływ na tą przyspieszony jakby etap uszkodzenia uszczelki głowicy. No, miało być w zasadzie troszeczkę mniej, miało być w miarę tanio, kurczę, wyszło jak zawsze. Przy starszych ciągnikach, których nie do końca znamy historię, to potem niestety takie niespodzianki wychodzą. Ale tutaj porozmawialiśmy wcześniej, poza oczywiście kamerą jeszcze, na samym początku z Adrianem i doszliśmy tutaj do takiego wniosku, że jeżeli ten płyn ubywa, to w zasadzie nie ma lepszego okresu niż teraz zimą to zrobić i żeby później ciągnik, no, bo jest już dużo rozkręcone do wyciągnięcia wtrysków, a tutaj niestety no w tych nowych silnikach to jest taki problem, że biżuterii jest więcej niż samego silnika.
Tak. Na tym etapie, co jest teraz robione, tyle rozkręcone.
Tutaj Adrian aktywnie uczestniczy w rozkręcaniu, rozbieraniu i też czasami głową kiwa, ile to trzeba się napracować, żeby dobrać się do właściwego elementu. No ale to takie życie i potem no, klienci nieraz mówią, że kurczę, tam tylko była jedna uszczeleczka do wymiany, a roboty kurde 3 dni, tak?
Mhm.
No ale to widzimy tutaj teraz naocznie, jak to wygląda, że to nie jest tak różowo, jakby się tylko wydawało.
Mnie to dziwi tylko, że później ci mechanicy potrafią to złożyć wszystko. Bo rozkręcić to jest nie sztuka, później żeby to złożyć.
No, to jest fakt, ale to też jest Jakby no, ileś lat pracy w tym zawodzie to jest jedno, a dwa, no tutaj nieodzownym zawsze elementem jest marker albo białego, albo czarnego koloru, w zależności jaki jest potrzebny. To się niektóre elementy po prostu znaczy, no bo jeżeli jest wiązka kabli i są takie same wtyczki, to należy sobie je poznaczyć, żeby potem sobie życie ułatwić, gdzieś tam coś.
Tu jeszcze się okazało, że jeszcze ta wiązka tutaj z tego będzie do wymiany.
No, prawdopodobnie to jeszcze tutaj zweryfikujemy, ponieważ no, dostaje się olej do wiązki, co też może niestety wpływać na pracę układu wtryskowego. I tutaj może się też okazać, że te może nie tyle aż winne wtryskiwacze, co właśnie ta wiązka, no ale to życie tutaj zweryfikuje zakład specjalistyczny, bo my nie robimy naprawy wtryskiwaczy czy pomp wtryskowych, to do tego są specjaliści i niech każdy robi to, co umie najlepiej i zajmuje się tym, czym powinien, a nie żeby tam, kurczę, jeden robił wszystko, bo jest takie powiedzenie, że jak ktoś robi wszystko, to nie robi nic i nie ma osób, które się na wszystkim znają.
Tak jest.
No bo ta wiedza, żeby była na temat wszystkiego taka perfekcyjna, to jest wręcz niemożliwe dzisiaj. Kiedyś tam przy jakichś mniej zaawansowanych technologiach to można było powiedzieć, że jak ktoś się znał na całym ciągniku, to się znał na całym ciągniku, a dzisiaj no to jest nawet takie specjalizacje, że ktoś tam jest bardziej mechanikiem, ktoś jest bardziej elektrykiem, ktoś tam bardziej układy hydrauliczne ma opanowane. No i taki też podział i potem jakby tam kierunkowanie szkoleń tych mechaników, to też tak właśnie tutaj u nas się odbywa, że jak ktoś jest bardziej elektrykiem, to robi te naprawy elektryczne, elektroniczne, diagnostykę komputerem, a mechanik to jest mechanik od napraw bardziej mechanicznych i niech się dobrze na tym zna i niech to dobrze robi. Tu mamy już elementy wymontowane z ciągnika, tak jak widać, turbosprężarka, a ta turbosprężarka była nie tak dawno nowa zakładana. No i tu mamy tą wiązkę przewodów i tu widzimy we wtyczce, ta wtyczka powinna być generalnie od tej strony tutaj sucha, a ona tu była zaoliwiona, czyli dostaje się tutaj gdzieś olej, przechodzi przez te uszczelnienia, ale to mówimy, zweryfikujemy to jeszcze. Ja w tej chwili nie jestem w stanie tutaj powiedzieć i nie zaryzykuję stwierdzenia, że na pewno trzeba ją wymienić. Trzeba na pewno to zweryfikować i sprawdzić, czy ta wiązka może być dalej użytkowana, czy nie. No, akurat dosyć często te problemy z tymi wiązkami były w silnikach SIS-u. Tam akurat jest głowica dzielona, więc przychodzą dwie wiązki. Tutaj w John Deere jest jedna, bo to jest głowica w całości. I w tych silnikach SIS-u no, były tam taka seria wiązek, że trzeba było niestety je wymieniać. I tu chłodniczkę EGR.
Mamy rolkę napinacza. No też na razie nie słychać, żeby coś tutaj się odzywało, ale to też jeszcze tutaj te rzeczy, które są do poweryfikowania, trzeba będzie dokładnie zweryfikować i ocenić, czy można je zamontować ponownie, czy trzeba będzie jakieś tam elementy środkowo zamontować. Adrian nam tutaj uciekł teraz. No i doszliśmy do wniosku, że wymienimy uszczelkę pod głowicą i tu jest uszczelka starszego typu. Zamontujemy uszczelkę wielowarstwową metalową, którą no już kilka lat temu, ładnych kilka lat temu Claas opracował jako taki zestaw naprawczy. I tam można kupić taki rozbudowany zestaw naprawczy, gdzie kupuje się komplet uszczelek góra tak zwana, czyli wszystkie uszczelki do głowicy, łącznie z chłodniczką EGR-u, bo wtedy Claas też zaleca jakby wymianę chłodniczki EGR-u, wymianę zbiorniczka płynu chłodzącego, no oczywiście wszystkie śruby nowe, łączniki, przewody zasilające wtryskiwacze, te rurki takie palcowe to też zalecają, no zalecają, to jest obowiązek jakby wymiany, jeżeli się demontuje wtryskiwacze. Ja myślę, i to niestety ten zestaw kosztuje trochę, no bo jeżeli taki rozbudowany zestaw to jest wydatek około 8000 zł na części. Tutaj pójdziemy troszeczkę inną drogą i myślę, że skompletujemy taki zestaw troszeczkę uboższy, bo chłodniczkę EGR-u raczej nie trzeba będzie wymieniać. Zbiorniczek płynu, który jest w zestawie Claasa, to i tak do ciągnika John Deere'a tutaj by pewnie nie pasował aż tak fajnie, więc to też no, pewnie dałoby się przerobić, jakoś zamocować, ale skoro jest dobry zbiorniczek, to też go szkoda wymieniać. Więc skompletujemy, można kupić zestaw uszczelek góry silnika, samych uszczelek, plus dojdą do tego oczywiście śruby mocujące, przewody zasilające wtryskiwacze, no to będą razem z wtryskiwaczami, jeżeli trzeba będzie je wymienić na nowe, ale to życie nam pokaże. O, mówimy o tych tutaj przewodzikach. To są rurki zasilające króćce. Można to różnie nazywać, ale to zawsze trzeba przy demontażu wtryskiwaczy. No drugi raz się tego nie da użyć, to jest tak jednorazówka. I to raz zamocowane, dokręcone z odpowiednią siłą. Tutaj tym jest dokręcane. To akurat wchodzi tak i tak. No i drugi koniec we wtryskiwacz. To dokręcony z odpowiednią siłą musi być, bo tu jest wysokie ciśnienie. No i wtedy drugi raz te przewody założyć, no to nigdy nie ma pewności, że przewód w tym gnieździe będzie dokładnie uszczelniony i czy tu nie będzie gdzieś przecieku paliwa na tym samym. Nawet nowy wtryskiwacz może niewłaściwie pracować, więc należy to wymienić. No niestety te elementy też do najtańszych nie należą, no ale co zrobić?
Jeżeli, jak mówimy, poszła krowa, niech idzie i ciele, więc jeżeli zakładamy wtryskiwacz, a koszt wtryskiwacza w serwisie John Deere'a jest około 2,5 tysiąca złotych, trzeba liczyć mniej więcej za nowy wtryskiwacz. Te z Denso mają kosztować około 1700 złotych. No jest różnica, tak? To jest 800 złotych, około 800 złotych różnicy na wtryskiwaczu. I to będzie chodziło, no to więc jeżeli 8 razy 6 pomnożymy, <laughs> mamy 5000 w kieszeni, czyli co najmniej nam by tutaj wystarczy na części związane z naprawą głowicy, czyli na śruby, uszczelki, bo zestaw uszczelek około coś ponad 2000, jeżeli chodzi o uszczelek głowicy, no komplet uszczelek głowicy tego silnika to jest plus minus jakieś około 2-2,5 tysiąca złotych. Zestaw śrub dojdzie, no i też tutaj się parę tysięcy niestety uzbiera, plus oczywiście planowanie głowicy, no bo tu już przy tej długości głowicy na 6 cylindrów to nie ma innego wyjścia jak tylko planowanie. No, to wygląda brudno. No jest brud, no ale to tędy idą spaliny, więc musi być brudno. No i teraz wątkiem się wytrąciłem. Co do kosztów, planowanie głowicy plus ewentualnie tu jest wiadomo, że trzeba też sprawdzić blok, jak wygląda blok. To tak to przynajmniej jest opisane w książce napraw, co należy dokładnie sprawdzić, pomierzyć, żeby przypadkiem nie było sytuacji, że nawet ta nowego typu uszczelka metalowa, żeby tutaj pomogła skutecznie to uszczelnić. Generalnie nie mieliśmy sytuacji takich, że po wymianie uszczelki z tej starego typu na uszczelkę metalową, żeby był problem ponownie z uszczelnieniem. Tutaj na głowicy to już raczej chodziło i ciągnik taki już nie wracał, czy to był akurat John Deere, bo do John Deere'a też już zakładaliśmy, akurat do większego modelu. Natomiast silnik w zasadzie prawie że ten sam, bo tam chyba była seria już 8.3. Jak dobrze pamiętam, to w ubiegłym roku chyba, bo wiosną tego roku to naprawialiśmy. Wcześniej też robiliśmy to w ciągnikach klasa, także tutaj tu widzimy, o, gdzieś tam się pojawia nam olej na prowadnicach zaworów. No i też trzeba będzie tutaj to zweryfikować, no bo to tak tutaj generalnie gdzieś tam jest opocone, a powinno tam w zasadzie, no okej, brudne jest, bo jest, ale nie powinno być tam mokrego. Być może uszczelnienie zaworów, no ale to już mówię, przy okazji, jak głowica będzie w zakładzie szlifierskim do planowania, to też od razu górę sprawdzimy, tak żeby no, ten silnik pracował w zasadzie bez zarzutu i bez jakichkolwiek tutaj niespodzianek. Serdecznie dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam do oglądania filmu na naszym kanale i do subskrypcji naszego kanału.
There's a knock on my back door. Distant taps on the first floor. Suddenly it burst open wide. Vroom, zoom, then you stepped inside. Ты назовешь меня деткой, своей сладкой конфеткой. Мы улетим высоко. Это так легко. Выстрел прямо в сердце. Мне открылась дверца. Сила притяжения, быстрые движения. Shoots in my direction, strikes my true affection, hits me with attraction, gives me satisfaction.